Witam Państwa w programie Uprawiamy Biznes. Dzisiejszy odcinek rozpoczynam w jednym z marketów, gdzie sprzedawane są pomidory malinowe. Inspiracją do dzisiejszego odcinka była moja wizyta w Turcji, gdzie zobaczyłem hodowlę pomidorów malinowych. Zapraszam do obejrzenia programu. Paweł Szymaniuk.
Zimą nasza ekipa została zaproszona do zwiedzenia największej firmy tureckiej, która zajmuje się hodowlą nowych odmian warzyw. Po krótkiej prezentacji kierunków hodowli w Turcji, gdzie dużą uwagę przywiązuje się do papryki, bakłażanów oraz pomidorów, zostaliśmy zaproszeni do szklarni produkcyjnych, gdzie sprawdza się nowe odmiany pomidorów. Wówczas Pawła zainteresowały dwie odmiany pomidora malinowego. Pierwsza z nich charakteryzowała się odpornością na wirusa mozaiki tytoniu, werticiliozę oraz fuzarium. Odmiana ta jest o ograniczonym wzroście, dużym wigorze, mocnej budowie, ale o luźnym pokroju rośliny. Liście o średniej wielkości o równomiernym rozłożeniu na łodydze. Rośliny wytwarzają od 6 do 7 pełnych gron. Owoce są o barwie malinowej, o masie od 220 do 250 gramów, lekko spłaszczone i nieregularnie żebrowane. Owocuje wcześnie i szybko uzyskuje pełną barwę. Polecana jest do uprawy od wiosny do późnej jesieni w tunelach nieogrzewanych i szklarniach. Owoce trwałe po zbiorze. W okresie wzrostu wymaga wyższego nawożenia i wyższego poziomu zasolenia. Ma to wpływ na bardzo dobry smak. Następna odmiana, również malinowa, posiada te same odporności na choroby wywołane wirusem mozaiki tytoniu oraz grzybami werticiliozy oraz fuzarium. Jest to wczesna odmiana pomidora malinowego o silnym wzroście. Tworzy rośliny mocne, ale o otwartym pokroju i o średnio dużym liściu. Odmiana ta jest polecana przez hodowców w pełnym cyklu uprawowym w szklarniach czy tunelach foliowych. Owoce są duże do bardzo dużych, o ładnej, intensywnej, malinowej barwie, z charakterystyczną dużą szypułką, spłaszczonym lekko nieregularnym kształcie. Masie około 300-350 gramów, nadające się do długiego transportu. W okresie wzrostu wymaga wyższego nawożenia azotem, fosforem, potasem w proporcji 1 do 2 i do 3.
Szczególnie w okresie głównego wzrostu i wypełniania się owoców. Bardzo dobrze reaguje na szczepienie na podkładce. Na przekroju poprzecznym dużego owocu widoczne były małe komory nasienne. Środek był ładnie wypełniony miąższem, co dla producentów jest dobrą cechą odmianową. Ważna dla konsumentów jest również mała piętka przy szypułce. Wzniesiony pokrój szypułki jest charakterystyczny dla tych odmian. Pomidor malinowy w Polsce zyskuje z roku na rok coraz większe znaczenie i mimo że jest droższy od zwykłego, ze sprzedażą nie ma większego problemu. Pomidory malinowe dużym zainteresowaniem cieszą się również na rynkach wschodnich.
I tak postanowiłem sprawdzić, czy tureckie odmiany pomidorów malinowych można uprawiać w Polsce.
Warto poznać trochę ciekawych informacji, które przygotował dla Państwa Paweł.
Czy wiecie, że pomidor pochodzi z Ameryki Południowej i jest znany od 8000 lat? Czy wiecie, że pomidor dotarł do Europy po odkryciu Ameryki przez Krzysztofa Kolumba? Czy wiecie, że pomidor na początku był uprawiany jako roślina ozdobna? Czy wiecie, że jemy owoce, mimo że pomidor jest warzywem?
Przed rozpoczęciem każdej uprawy należy przeprowadzić chemiczną analizę gleby, aby precyzyjnie określić zawartość składników znajdujących się w glebie oraz pH. Pomidory nie są wrażliwe na zakwaszenie ziemi. Prawidłowo rosną na glebach o odczynie lekko kwaśnym przy pH od 5,5 do 6,5. Ze względu na szybki wzrost i długi okres produkcji wymagania pokarmowe roślin są wysokie. Optymalna dla wzrostu zawartość składników pokarmowych w glebie powinna wynosić azot 90-120, fosfor 60-80, potas 200-250 oraz magnez 60-80 mg i wapń 1200-1500. Warto pamiętać, że przygotowanie gleby powinno rozpocząć się już na jesieni, od wapnowania.
Uprawę pomidorów w tunelu foliowym trzeba rozpocząć od produkcji rozsady. Oczywiście można to zrobić we własnym zakresie, ale również można zlecić produkcję rozsady firmie wyspecjalizowanej. Zobaczmy, jak wygląda taka produkcja.
Produkcja rozsady pomidora trwa od 6 do 8 tygodni w zależności od warunków pogodowych.
Cykl produkcji pomidora rozpoczął się, kiedy to wysiewaliśmy nasiona bezpośrednio do multiplatów. Następnie po wysiewie nasiona zostały przykryte perlitem oraz podlane.
i zostają one przewiezione do szklarni. Tace rozstawiane są na podłożu betonowym, które jest ogrzewane, dzięki czemu temperatura w tych komórkach torfowych jest właściwa dla kiełkowania nasion, czyli jest to około 20 czy 25 stopni. I tak jest przez około 4 do 5 dni jest to przykryte folią. Następnie, kiedy nasiona zaczynają kiełkować, folia jest odkrywana, następuje dodatkowe zroszenie od góry tych komórek, następują wschody pomidorów. I następnie stopniowo tą temperaturę wraz ze wzrostem roślin, ta temperatura zostaje obniżana. Kiedy rośliny mają około 20-22 dni, przewozimy te rośliny wtedy już do szklarni, gdzie panuje niższa temperatura. Zaczynamy je schładzać w tym celu, żeby ta roślina nie robiła nam się wybujała, a więc tam już około 15-17 stopni. I na około 5-6 dni przed wysyłką do klienta przewozimy je tutaj do specjalnej szklarni. To jest tak zwana szklarnia cabrio, gdzie są uchylane boki, uchylana jest góra, dodatkowe wentylatory. Oczywiście jeżeli pogoda na zewnątrz, mamy temperatury niskie, to możemy tutaj utrzymać nawet kilka stopni Celsjusza. Jeżeli są takie temperatury jak dzisiaj, że mamy bardzo ciepło, wtedy robimy wymuszony obieg powietrza za pomocą wentylatorów i ta rozsada zostaje tutaj wtedy przyhartowana. No i po takim cyklu 5-6-dniowym tego hartowania jesteśmy w stanie tą rozsadę wywozić do klienta z tym zapewnieniem, że ona sobie poradzi. W czasie produkcji rozsady rośliny są stale chronione, są wykonywane cyklicznie co 5-7 dni opryski prewencyjnie przeciwko chorobom grzybowym. Dodatkowo rozsada pomidorów jest zasilana roztworem nawozowym oraz podawane są specjalne roztwory środków wspomagających rozwój systemu korzeniowego. Wszystko po to, żeby po prostu ta rozsada, kiedy rolnik, ogrodnik sobie będzie ją wysadzał, żeby ona bardzo dobrze wychodziła z tacy, żeby ten system korzeniowy był bardzo dobrze rozwinięty. No i jeszcze zawsze przed wyjazdem, dzień przed wyjazdem dostaję taką dawkę startową tego nawozu po prostu, żeby roślina miała w sobie tą moc tego powera.
Zanim wyprodukuje się dla nas rozsada, warto w międzyczasie postawić tunel foliowy. Jaki on powinien być? Czym powinien się charakteryzować? O to wszystko spytałem specjalistę.
Jesteśmy w tunelu STN 070. Jest to konstrukcja, która jest alternatywą dla dużych tuneli 8-9 metrowej szerokości, które Państwo już odwiedzaliście nas w tych tunelach z produkcją pomidora u nas. Tamte konstrukcje są z rury dwucalowej, grubościennej. Jesteśmy w konstrukcji, która w zasadzie, mówię, jakby jest tańszą alternatywą tamtego modelu. To znaczy W tym przypadku, w tym tunelu będzie uprawiany pomidor. Sprawdzają się te tunele również jako mnożarki, obiekty dla szkółkarzy, obiekty dla producentów kwiatów. Konstrukcja zbudowana z rury 5/4 cala, ocynkowana, grubościenna ze specjalnymi stężeniami gwarantującymi dużą wytrzymałość na polskie warunki klimatyczne, na obciążenie śniegiem i wiatrem. Montowana na podstawach, które wbijamy, można je wkręcać, chociaż w tym modelu rzadziej się to odbywa. Podstawy mogą być również zabetonowywane. Tunel ten ma wysokość 3,20, możemy go w zasadzie podnieść do wysokości prawie 4 metrów. Najczęściej te modele są używane w długościach do 30 metrów. Ten konkretnie ma 20. Jeżeli chodzi o wietrzenie, istotne w porze letniej, obiekt ten wietrzony jest ścianami szczytowymi, to znaczy u góry wietrznik klapowy, uchylny i pod spodem całe duże wrota otwierające się na oścież. W zasadzie do 30 metrów długości te tunele są w stanie być przewietrzone ścianami szczytowymi. Folia raz założona na ten obiekt w zasadzie nie jest zdejmowana aż do jej naturalnej śmierci technicznej. W tym przypadku mamy folię pojedynczą, zaciąganą na sznurkach na ścianach szczytowych i dołem przykopywaną do ziemi. Jest również możliwość zamontowania na tym tunelu folii podwójnej, montowanej na listwach, pompowanej. Wtedy istotną sprawą jest na przykład przerobienie ściany szczytowej również na podwójną pompowaną folię, założenie drzwi przesuwnych, wtedy uzyskujemy szczelny obiekt z dobrymi warunkami termicznymi, z dobrą izolacyjnością i spełniający wymagania producentów zarówno kwiatów, pomidorów, jak i na przykład szkółkarzy. Model, w którym się znajdujemy, posiada specjalne dodatkowe tutaj zastrzały, takie wzmocnienia poziome, które w przypadku uprawy pomidora służą do podwieszania uprawy. W przypadku kwiatów rabatowych lub innych służą również jako podwieszenie ampli, zraszania, nawadniania, zamgławiania. Można do tej konstrukcji podwiesić również jakiś ręcznie uruchamiany system cieniujący. W jednej połówce małe drzwi do wchodzenia w zimie, żeby nie doprowadzić do specjalnego wychłodzenia obiektu. Gdyby się to okazało niewystarczające, możemy również zamontować do tego tunelu wietrzenie boczne. Może to być rolowanie lub opuszczanie ręczne, mechaniczne na motoreduktorze, na korbie. To wszystko zależy od zasobów finansowych inwestora lub też od potrzeb, bo można to wszystko zautomatyzować, podłączyć do stacji klimatycznej, komputera klimatycznego i sterować wietrzeniem tuneli. W ścianach szczytowych natomiast można, chcąc zwiększyć ich szczelność, na przykład zamontować drzwi przesuwne, folię podwójną, pompowaną, podobnie jak na całej konstrukcji. Można tą konstrukcję pokryć poliwęglanem, szczyty można zrobić szklane, także jest to dostosowywane do Do potrzeb inwestora i do wymagań uprawy.
W uprawie pomidorów w tunelach nieogrzewanych rozsadę wysadzamy na miejsce stałe na przełomie kwietnia i maja. Produkcję rozsady musimy rozpocząć już około 10-15 marca. Prawidłowo przygotowana rozsada pomidora powinna charakteryzować się dobrze przerośniętą bryłą korzeniową, powinna być dobrze rozwinięta od 5 do 8 liści i mieć łodygę o średnicy nie mniejszej niż 4 mm i nie większej niż 7. Niektórzy ogrodnicy sadzą rozsadę w fazie mało widocznych zawiązków kwiatów. Do głównych zabiegów pielęgnacyjnych, które są wykonywane przez cały okres wegetacyjny, należy podwiązywanie pędów pomidorów. Jest to ważny zabieg w uprawie tego warzywa. Krzaki pomidorów możemy podwiązywać do drutów stalowych podwieszonych ponad roślinami poprzez okręcanie sznurka wokół pędu rośliny. W takim przypadku ważne jest, aby konstrukcja wybranego tunelu foliowego była wytrzymała na takie obciążenie. Zabieg ten wykonywany jest do momentu zakończenia wzrostu rośliny lub ogłowienia, czyli usunięcia stożka wzrostu i wymuszonego zahamowania wzrostu, który ma na celu przyspieszenie dorastania i dojrzewania owoców. W zależności od siły wzrostu rośliny pozostawiamy od 5 do 7-10 gron owoców. Ograniczenie liczby zawiązków i obrywanie nowych kwiatów pozwala na szybsze uzyskiwanie dużych i dojrzałych owoców. Następnym permanentnym zabiegiem podczas okresu produkcji jest usuwanie tzw. wilków u pomidora. Zabieg ten ma na celu usunięcie pędów niepotrzebnych z punktu widzenia zdolności do owocowania. W zależności od pokroju i sposobu prowadzenia pomidora, na 1, 2 lub 3 pędy usuwamy wszystkie pozostałe. Zbędne pędy pomidorów najlepiej wyłamywać ręcznie, gdy są jeszcze bardzo małe. Używając nożyków przy tym zabiegu trzeba pamiętać o dezynfekcji przed przejściem do następnej rośliny. Mało popularnym, ale zalecanym zabiegiem jest przerzedzanie zawiązków owocowych u pomidora. Zabieg ten ma na celu uzyskanie owoców o wyrównanej wielkości, a także równomiernie wybarwiających się owoców. Polega on na regulacji kwiatostanów, których jest za dużo w gronie. U odmian pomidorów mięsistych pozostawia się 3 do 5 zawiązków w gronie, natomiast u odmian średnioowocowych, które są nadmiernie rozbudowane, usuwa się ich część wierzchołkową. Usuwamy także zawiązki nieprawidłowo wykształcone. Zabieg ten wykonuje się we wczesnym stadium rozwojowym owocu, kiedy to są wielkości ziaren grochu. Niewykonanie tego zabiegu pielęgnacyjnego powoduje nierównomierne dorastanie owoców, zazwyczaj jeden lub dwa pozostają niedorośnięte. Po prawidłowym wyprodukowaniu rozsady i przygotowaniu gleby w tunelu, w drugiej połowie kwietnia rozpoczyna się sadzenie pomidorów.
Ważna jest rozstawa roślin. I tak dla odmian wysokich, silnie rosnących, odległość między rzędami powinna wynosić 50 cm. Odległość między pasami 85 cm, a między roślinami w rzędzie 60-70 cm. Po posadzeniu rośliny powinny być obficie podlane.
Po krótkiej przerwie zapraszam Państwa na drugą część programu.